Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z pięknej, słonecznej Majorki. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę z naszym gościem, którego gościmy. Normalnie. Jedziemy taką furą. Super auto, zawsze marzyłem, żeby takim pojechać gdzieś. Bardzo fajne. Luksusowe. W środku. W środku normalnie skóry. Normalnie skóry. E, tutaj Alcantara i w ogóle zamsz. No coś, coś niesamowitego. Wykonanie pierwsza klasa. E, zastanawiam się nad kupnem takiego auta. Alufelgi. A nie, zwykłe stalówki to są. Zwykłe stalówki. E, bardzo dużo chromu i karbonu dookoła, możecie zauważyć. Także lakier metalik. No, auto pierwsza klasa. A tu i nadchodzi nasza gwiazda. O i druga! <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry. Nazywam się Adriana.
Jedziemy na wycieczkę. Bierzemy misia w teczkę i drugiego i jedziemy. Jakbyśmy nie znaleźli już tu jedzenia, no to po prostu idziemy do Reskiego bagietę. Śniadanko z rana. <laughs> Specjalnie go na, na Wielkanoc wystawili. No, myślę, że tutaj już coś zjemy. Tu jeszcze automaty stoją normalnie do gier. U nas już nie ma. Profesjonalna karta.
<laughs> Nasze plakaty, nie?
Twoje plakaty są lepsze, Oliwia.
No teraz jak już w kanwie się bawię.
A ważne, co jest w środku.
<laughs> Właśnie. Ja ryzykuję tą Ranito Chicken i do tego sobie wezmę tylko jajko jeszcze. Bo ja chociaż muszę tą kanapkę pokazać, o której y, mówiłem wcześniej. Nie jest zła. Dobra, tak w ogóle to jesteśmy tu, w Alcudi. Właśnie zjedliśmy śniadanko i będziemy dzisiaj jechać na plażę, która nazywa się Sa Calobra. Idziemy na plażę. Stanęliśmy do takim parkingu trochę wcześniej. Ten jaki zasraną maskę ma. Oczywiście to jest mnóstwo miejsca, ale nie można tu wjechać. W zeszłym roku tu wjechaliśmy, pamiętasz, Oliwia? Kamperem. Bo tu coś było, że sin residente, coś tam, coś tam, a my jesteśmy rezydentami. Więc stwierdziliśmy, że wjeżdżamy, nie? No i wywalone.
Ja czuję się rezydentem.
Ale teraz jest tutaj pełno niebieskich linii. Chociaż dziewiąta... A, od dziewiątej do dziewiętnastej zakaz, tak?
A to taka rzeka wysuszona. To chyba tylko taki kanał, gdzie podczas dużych deszczy woda spływa, nie? Takie cytrynki, a tam takie domki chyba letniskowe, działkowicze tak zwani. Wyobrażacie sobie na takich działkach mieszkać? Ale dojechać tutaj przecież to jest tragedia. Restauracje, kawałek deptaku. Tutaj też fajnie, co?
Ja, ey, bevor das jetzt irgendwie an die Öffentlichkeit gerät.
No to jest... A, bo tam jest ten cały port w dole. Także jest kawa, ale zapomniałem dodać, że idziemy na plażę i wezmę sprzęt. Troszkę pogrzebię. No i tutaj to taki port bardziej. Tam nawet jest statek. I chyba bardziej opłaca się tutaj wziąć taką wycieczkę na morzu. Po prostu zwiedzać plażę w ten sposób. Nie wiem, kto to jest. To on może kopał ten tunel. I tu jest tunel cały, którym się przechodzi właśnie na tamtą plażę. Nawet jest podświetlony. Aha. Atencja, atencja. Najważniejsze jest to, że jest przewiew, nie jest wilgotno i nie śmierdzi w tym tunelu. Zwykle to w tych skałach wszystko tak śmierdzi. Niby jaskinie, fajnie, idź zwiedzać i w ogóle. A tam taki smród. Wow! Elegancko. I to się cały rok tak obija. Cały... Cały czas w sumie. Chwilę jesteśmy na zewnątrz. Katamarany. Tutaj właśnie one się zatrzymują najczęściej. Tutaj dopływają statki, jakieś łódki i tutaj sobie stają, chillują i na tej plaży e, odpoczywają, schodzą na ląd. I dalej jeszcze kawałek tunelu. W ogóle zajebiście to wygląda. Kozacko po prostu. I wychodzimy. A tutaj tak pięknie. Taka kamienista plaża. Takie góry tutaj zajebiście wysokie. Tam jeszcze jakiś zbiornik wodny. Czasami są takie sztormy, że chyba tam nawiewa wody po prostu. A ja tu idę grzebać, tylko muszę zmienić baterię w kamerze. To jakby kogoś coś interesowało, to wszystko jest pozaklejane naklejkami. Bo to właśnie respecta la natura. Nie można palić ognisk, takich różnych rzeczy. Ale szukać chyba można. Chcecie wiedzieć, jak tu wieje? Zaraz. Zaraz wam pokażę. Na chwilę przestało. Wypadło? Gdzie? Pinpointer, pinpointer.
Gdzieś tu coś wywaliłem, ale gdzie? Naprawdę nie mam pojęcia, nic nie widzę. Nie mogę się jakoś skupić. O co chodzi, o co chodzi? Aha, jest. Proszę bardzo. Euro? Tak, takie miałem podejrzenia i tak jest. Znowu jakiś taki dziwny krążek mi tu wyszedł. Wydaje mi się, że to może być pięć centów. Bo jest tak zdarte, ale nie jestem pewien, co to może być. A tutaj taki dziwny sygnał. Nie wiem, to chyba pięćdziesiąt centów było. Albo jeden właśnie. Albo znowu, tak, jeden cent. Już mieliśmy wychodzić, jeszcze na oko, na odchodne tak idę, idę. I grzebnąłem i coś tu mam. Brzmi jak poważna moneta. Ale czy to będzie poważna moneta? To będzie kapsel? Co to będzie? Co to będzie? Po prostu jestem ślepy w tych kamieniach, naprawdę, nic nie widzę. Jest. dwadzieścia? dwadzieścia centów.
Jesteśmy w Fornaluxie, najpiękniejszym małym miasteczku na Majorce, które jest w ogóle niepromowane na różnych y, blogach, vlogach i tak dalej. Mówi się tylko o Sóller, o Valldemossie, a to właśnie Fornalux jest najpiękniejszy. O, a tutaj najpiękniejszy pysiak.
Nie wiem, co mówiłaś. Ale tu wszędzie są pomarańcze. Tu jest jakiś koleś.
O, jakie cytryny!
A tu cytryny i pomarań... i, i mandarynki.
O, a tam jaka mała pomarańcza.
Ale te, co są na ulicy, to one nie są dobre do jedzenia. I tu jest w ogóle przepięknie. Tu jest cały sad. I tu zobaczcie, ile sadu tam jest oliwkowego. No przepięknie tu jest, jak z bajki jakiejś. Nie widać teraz tego, bo tam jest cień, a to GoPro jest dupa. No i tu jest tak jakby ryneczek, nie? Tu jest takie stare drzewo, a tam drugie, a to takie schody na miasteczko, knajpy. No, przepięknie. Fornalux.
Będę mówił do kamery, ale ty też możesz słuchać. Bo moim zdaniem to Sóller, które jest następne, to jest przereklamowane. Bo każdy, kto przyjedzie, to mówi o tym Sóller i w ogóle, że tam chciałby pojechać, bo tam jest ta kolejka, żeby się tą kolejką przejechać. A my się przejechaliśmy tą kolejką i uważamy, że to było wydane dziesięć złotych, dziesięć euro w błoto, bo mogliśmy za to iść i zjeść coś dobrego.
To jest stuletni drewniany tramwaj normalnie.
No i ja wolę jeździć nowoczesnym, który jest wygodny.
Zero szacunku. Zero szacunku do takiej sztuki. Stuletni drewniany tramwaj.
No dobra, no ale poza tą kolejką co jest w tym mieście? Ten kościół.
No ładnie wszystko wygląda.
I Santander Bank obok, tuż obok tego kościoła. Faktycznie to słońce zajdzie, to jest wszystko wygląda tak beznadziejnie. Taki świeży zielony kolor tych liści, co?
Mega intensywne.
No.
Ale ktoś ma basen.
Ktoś ma tam basen.
Tak.
A tam jest chyba restauracja.
Basenu. No dobra.
Jaki kaktus!
No w ogóle tutaj jest taki cały ogród kaktusowy, bo wszystkie różne te odmiany. Zobacz.
Ja cię kręcę.
I taki, i taki.
Ile ma igieł?
Zobacz tą żółtych, jak tam są różne i takie.
Serduszkowe.
No.
Ty, ile kaktusów. A to taka kula kaktusowa. Ktoś ma takie wejście do domu, nie? Zajebiście. I przyszliśmy z powrotem stamtąd, bo tam zrobiliśmy w górę kółko. Oczywiście to jest uliczek mnóstwo do zwiedzania. Tam jeszcze można iść na dół. Też są jakieś uliczki, ale jedziemy dalej, bo jeszcze jedziemy do Sóller i Valldemossy najprawdopodobniej dzisiaj.
Kurna, w ogóle mi się moje warunki nie podobają.
Bardzo dobra, bardzo słodka.
Wiecznie coś jest nie tak.
Tak się paluchy kleją, że masakra.
To może być on robi widziany.
Kozak. Tutaj też drzewka pomarańczowe, cytrynowe. Tam wyżej jakieś inne. No tu jest przepięknie w tym miasteczku, naprawdę. Przepięknie. Poza tymi barierkami, które są tutaj poukładane. Bo ten płot jest chyba rozwalony. No i wiadomo, dla bezpieczeństwa turystów, tych niemot, które tu przyjeżdżają i nie widzą, że płot jest rozwalony. <laughs> O, i tam są też pomarańcze. Nie, mandarynki. To jest za płotem, ale może sięgnę. Tylko ta nie jest taka w słonecznym miejscu. O, jakaś mała pitka. Oj, dobra. Kradnę. Ale tu jest takie w ogóle miejsce, parking i tu się idzie w takie, w takie drzewka. O, to tą wyrzucę. Udajmy, że ona spadła tutaj z drzewa. Sobie, o, spadła. A ja sobie wezmę taką, która będzie dobra. A że jestem wyższy, to mogę sięgnąć tamtą na przykład.
O, ta też spadła z drzewa. Zaraz ją zjem, ale mięciutko. Ale będzie super. No przepięknie, naprawdę. A jak to pięknie pachnie wszystko. Zapach jest niesamowity. Tych kwiatów, które kwitną. Tak jak w Polsce wejdziecie do sadu jabłkowego albo jakiegokolwiek, kiedy on kwitnie. Jednak te są niedobre. A tu są jeszcze zielone. What? What? Jezu, w tej maszynie nawet lusterka się składają. Ale chujnia, bo z tyłu jest korba. Powinniśmy zapłacić połowę ceny. Ale dziadostwo ten samochód, masakra. E, tak, jesteśmy w kolejnym mieście, Valldemossa. Jeszcze po drodze dużo zwiedzaliśmy, ale mało nagrywałem. To jedno z kolejnych piękniejszych miast. Ta ulica wygląda pięknie, jak tu kwitną e, te drzewa. Na razie liście wszystkie poopadały. W ogóle te drzewa są fajne. Bardzo fajnie wyglądają. Są takie, no, inne, dlatego pewnie. No, idziemy zwiedzać Valldemossę. Z Sofią czy z Demi? No piłyście tu chyba albo z Sofią, albo z Demi to byłaś. Jak, Sof jak Sofia ogląda tego vloga, to potwierdzi w komentarzu, albo Demi. <laughs> Bo nagrywam teraz. Taki punkt widokowy tu jest w tym miasteczku. I tam w oddali daleko, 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 daleko cała wyspa. A tutaj taki widok.
Jedziemy po takiej wąskiej drodze, niewiarygodnie wąskiej.
Myśl, myśleliśmy, że to jest wjazd na jakąś posesję.
Myśleliśmy, że to jest wjazd na jakąś posesję.
<laughs> Patrz, ile cytryn!
Gdzie? Gdzie?
Tym.
Niech to...
To jest dla rowerów tylko tutaj ta droga, ścieżka rowerowa.
Gdzie one są? Nic nie widzę.
Tam u góry były, wiesz?
A, nie.
A jak ty się tu zmieścisz?
No właśnie, kurde, nie wiem jak ja się tu mieszczę, nie? Ona będzie teraz siedzieć i chuj. Nigdzie nie idzie dalej.
To ten znak taki już.
Wszędzie dookoła pachnie jedzeniem.
W takiej ulicy, może tu zdjęcie coś. Nie będzie ludzi, będzie ładnie.
Idziemy i Oliwia zobaczyła gratis. Lemon.
Gratis, gratis masz.
Ty, no bierzemy taką. Zobacz, zmutowana jaka.
Bierzemy.
I
Dziękujemy.
O, wzajemnie.
wzajemnie.
Nie, zmutowanej nie bierzemy, zostaw tą wielką.
Ale to jest najbardziej czy, żółta.
No dobra, to bierz.
Najbardziej tak wygląda na dojrzałą. O, bierz tą gruszkową.
Tak?
<laughs> Wygląda jak gruszka.
Zobacz.
Ty ta pani wyniosła mnie też miasto.
Zajebisty, nie?
Domek?
No.
Same dwóch, no fajny.
Fajne, co? I ten daszek tak fajnie, tak wykończony. Super. To mi się akurat bardzo podoba. Oj, bardzo. Oj, jak mi się to podoba.
Polski kompozytor tu przebywał yy, rok. Rzeźba wykonana przez Zofię Wolską.
Rok.
A, czyli on tam mieszkał trochę dłużej niż jeden dzień.
O, widzisz, masz złe dane.
Mm.
Cześć, Fryderyk. Jak się masz? No to jest po hiszpańsku.
Po, po polsku i po hiszpańsku.
No i Polska wyżej. Bardzo dobrze, to się chwali. A i on sobie chodził po tych ogrodach tutaj i komponował, tak?
I on wymyślał. I ja się nie dziwię, że ktoś ma wenę. A ja w Polsce, jak mam to komponować swoje układy taneczne, to jak ja, czym mam się inspirować?
<laughs> Dokładnie jest. Jest trochę ciężej, nie? Po prostu możesz w Polsce wymyślić smutny taniec. Jakiś smutny.
Jak mogę wymyślić smutną bachatę?
E, tak, samochód się zapalił. Udało im się go ugasić, a my wracamy. Wyszliśmy już z tego ogrodu. Nie obeszliśmy go dookoła, bo nam się czas kończy. Musimy oddać samochód. I jedziemy na Formentor, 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 na noc. Ten też jest gówniany. Gówniany jak nie wiem. Straszne to jest. Wszystkie te samochody w wypożyczalniach to taka po prostu plastikowa kupa. W każdym razie yy, oddałem samochód właśnie teraz. Nawet się nic nie podpisuje, po prostu się oddaję kluczyki i wszystko dobrze, wszystko dobrze. No to na razie. Wracam do domu, dziewczynę już zostawiłem w domu i co? I szykujemy się za chwilę na kolację, a później jedziemy na noc na Formentor. Formentor. Zawsze się mylę. Na Formentor. Eee, tam sobie staniemy albo już na samym cuplu przy latarni, tam jest parking, bądź też trochę wcześniej, gdzieś tam na drodze są takie zatoczki, parkingi. I jutro Zostajemy na wschód słońca. Tak, a chcemy jechać dzisiaj? A chcemy jechać dzisiaj, dlatego żeby jutro rano się nie budzić o godzinie piątej, bo przynajmniej od nas spod domu tutaj trzeba wyjechać jakieś godzinę dwadzieścia kamperem na pewno, żeby sobie tam dojechać na spokojnie. Więc lepiej po prostu tam pojechać. <laughs> Ada też zawsze marzyła o tym, żeby yy, przespać się w kamperze, więc będą sobie spały z Oliwią na łóżku. Ja będę spał na podłodze, trudno. O Jezu, nagrywa się to z flashem, jak to jest możliwe? Siema.
Siema. Ale mam szlaufa, co?
Ha! Ale masz szlaufa, no. Tak, tak, nalewamy wodę jeszcze. Żebyśmy mieli wystarczająco. Przyjechaliśmy tu. W ogóle tam jest latarnia. Nie wiem, czy możemy tu stać, ale tu stoi jakiś samochód. Nie widać go teraz. Ale tam przed nami... W ogóle jest kurwa ciemno, nic nie widać, ale nie wiem, czy to widać niebo. Czy cokolwiek tutaj kamera telefonu odda. Ale jest po prostu przecudnie. Przecudnie też wieje. Idziemy spać.
W ogóle nie wieje. I w ogóle się nie stresuję.
Ej, naprawdę, weź połóż się tu na chwilę na podłogę. Serio. Tam jest zupełnie inaczej.
Nie.
Ale się w ogóle nie chce załadować żaden internet.
Ja pierdolę.
Ale nie przemieszczamy się. A śpi w ogóle. No widzisz?
O! Emocje, proszę bardzo.
Ja jestem całkowicie spokojny. Yy, nic się tu nie stanie. Nic się tu nie wydarzy. Poza tym, że troszeczkę wieje, troszeczkę nami buja. Oliwia śpi.
Hmm, no jeszcze nie śpię. Ale widziałam przed chwilą takie piękne drzewo. Ale to nie był ani pomarańcz, ani cytryna. Tylko tak jakby na, na ulicy rosły grejpfruty. To był taki kolor.
Dobra, czarka. Czarka włączymy. Posłuchamy Czarka Sikorę stand-upu, żeby nie myśleć o tym wianiu i o tym, że buja, że ho, ho.
To ja na koniec.